Dzień dobry, ja chciałem się zapytać was, dziennikarze, tak na tych Twitterach piszecie, robicie wszystko, dziennikarze, którzy popierają opozycję. Co się takiego dzieje, że nikt z was nie ma jaj, żeby upublicznić i nagłośnić sprawę ukradzionych przez pisowskie kurwy 500 milionów euro? To są pieniądze ukradzione ze skoku, które pod pozorem tej umowy z PNP Investment wróciły do Polski. Dlaczego nikt z was nie robi niczego, żeby tą sprawę nagłośnić? Jak to jest, że na tydzień przed wyborami ani Wyborcza, ani TVN te swoje pierdolenia w kółko powtarzacie, z których nic nie wynika, ale to zupełnie nic. Więc warto, żeby ktoś się za to wziął. No nie może być tak, że te kurwy pisowskie wyniszczają ludzi. Zobaczcie, Michał Lisiecki, właściciel Wprostu, który pomógł przejąć im władzę, upubliczniając nagrania z Sowy, więzienie, zarzuty, kryminalista. Falenta, który razem z kontrwywiadem węgierskim zorganizował podsłuchy u Sowy i przyjaciół, kryminalista. Stonoga, który przepierdolił rząd Platformy Obywatelskiej, która kradła na lewo i prawo, kryminalista. Więc zobaczcie, nie ma żadnego chętnego, żeby w tej pierdolonym tym kurwim dole z Wiejskiej wreszcie chciał coś zmienić i zmienił. Stygmatyzacja ludzi, kryminalizowanie życia ludzi. No przecież tak dalej być nie może. Co wy na tych Twitterach, na tych wszystkim robicie? No weźcie to jakoś, pomóżcie mi tą sprawę 500 euro, 500 miliardów, przepraszam, 500 milionów euro nagłośnić. To nie może być tak, że siedzimy z nosami w dupie, żremy, sramy, kurwa i pierdzimy, bo 500 złoty plus dali. No ludzie, jak chcecie coś w Polsce zmienić, to nie przestańcie się tych kurwów z tego PiSu bać. Tych ziobrów, tych święczkowskich, tłustych świń, Święczkowski. Ja ci taki dam wycisk po wyborach, że ty kurwa będziesz się tłumaczył dzień i noc w prokuraturze. Skurwysyny pisowskie. Nie bałem się was, kurwy pisowskie, nie boję i nie będę bał, rozumiecie, kurwy? Ile we mnie siły, ile mi ktoś, kurwa, doniesie na was, ile mi da kwitów na was, tyle będę zapierdalał wszędzie, przez każdy kanał, przez który mogę. Nienawidzę was, kurwy, i zniszczę was wcześniej czy później. Jaki? Przyznaj się ludziom, że twój stary to esbek z Opola, z Dambonia jest. Na Dambonia mieszkali tylko ludzie, którzy pracowali w jednostce 1201 i w jednostce łączności w Opolu. Przecież ty kurwa esbek jesteś, ty Jaki. Żałuję jak chuj do dzisiaj, że ci w mordę nie naplułem na tym lotnisku. Szukałem cię, łachu w dupę jebany ty, ale nie było cię. Na razie. Ludzie, wy się weźcie i coś zmieńcie w tej Polsce, kurwa, nie siedźcie, nie żyjcie, nie pierdźcie, bo po wyborach jak tych kurwów pedofili z tego PiSu nie odsuniemy, to będziemy, kurwa, mieli komisariaty, kurwa, pod domem każdego z nas.
I proszę was o to, ludzie, żebyście się zebrali do kupy. Nie pozwólmy tym pisowskim kurwom jebanym, pierdolonym wykolejeńcom, pedofilom przejąć Polski, kurwa, na własność. Bo póki co mamy w Polsce zmieniony ustrój bez większości konstytucyjnej. Pozdrawiam, na razie. Nie potrafię, kurwa, bez emocji tego, na tych kurwów pedofili pisowskich. Jak tych kurwów widzę w telewizji, to bym telewizor wyrzucał przez okno. Na razie. Gdzie to się zakończa, bo nawet nie wiem.